Mamy start wyścigu, bardzo krótki dojazd do zakrętu numer 1. No i McLaren, który na P2 się znajduje. Jeśli chce się przesunąć na pierwszą pozycję, musi mieć fenomenalny start. My czekamy na 5 świateł i lada chwila rozpoczniemy siódmy sezon World League of Players Split drugi i ruszyli. I kto to będzie pierwszy do pierwszego zakrętu? Mamy, to będzie McLaren. Waliza przesuwa się na P1, wyprzedza Marciniaka. Bardzo długa prosta w tym momencie wyłania się na zewnętrzną stronę toru. Mikołaj Marciniak, Waliza broni wewnętrznej. Opóźnia hamowanie. Marcin, ktoś tam poleciał w ogóle. Dużo kolizji z tyłu stawki. Mamy troszkę gigantyczną walkę o P3 w tym momencie. Zakolak broni swojej trzeciej pozycji. Szymon Gość traci swoją piątą pozycję. No i teraz dwa Mercedesy na czwartej i piątej pozycji i Zakolak spinuje na nawrocie bardzo szybko. Nie, poza białe linie na pierwszym zakręcie i Jakub Waliczek w tym momencie z atakiem na P7. Haas musi się bronić przed czerwonym bolidem Ferrari. No i Waliczek przesuwa się na P7 w tym momencie.
Red Bulla, ale no nie widać tutaj szans, dosyć sporo odległości, ależ teraz ryzykownie tutaj naprawdę bardzo blisko kontaktu. Musiał uważać i Mikołaj, i tempo jest ciutkę lepsze od rywala, którego masz z przodu. No i co robisz? Czy bierzesz go na wykończenie? Może gdzieś tutaj odkleją opony, może coś w tym stylu. Z kolei jakieś problemy walizy i to jest klątwa komentatorska, proszę Państwa. No ale widzimy później od Stasiksa do Waliczka jest prawie 20 sekund.
Ten manewr chyba na P7 Walizy będzie bardzo prosty, otwarty system DRS w jego bolidzie. No i do zakrętu numer 9 na spokojnie przesuwa się na siódmą lokatę i teraz goni Ferrari 18 sekund straty.
No, zaczyna być blisko siebie Waliczek kontra Mercedes. Co prawda zjeżdżają teraz w tym samym czasie, więc boks w wykonaniu Mercedesa i Ferrari. Jeszcze tam przez moment Don Pedrito, który no tutaj wybrał troszeczkę inną strategię. No i jakbyśmy tak mocniej popatrzyli, no to w tym momencie trzecia pozycja, 5 sekund straty do Simarino, który no pewnie za chwileczkę też będzie odwiedzał swoich inżynierów.
Półtorej sekundy, więc bardzo, bardzo blisko. To może nie wystarczyć do tego, żeby móc tak spokojnie i swobodnie. Widzieliśmy, że McLaren dużo szybsze tempo, co teraz zrobił Haas. Ciężka, dziwna do wytłumaczenia sytuacja, wzięty troszkę w kanapkę przez Mercedesa i Ferrari, ale no umówmy się, <laughs> no tam normalnie jakby hamulców zabrakło.
Czasu na najbliższych okrążeniach. No ale to na pewno nie będzie wystarczająco, żeby się zbliżyć do wirtualnego P1, a teraz Mercedes walczy z Astonem Martinem, no i widmo się przesuwa na P5.
Simarino, który myślę, że no, na hardach nie będzie wcale taki łatwy do dogonienia. Nawet w tym momencie Mercedes, proszę bardzo. No za łatwo, po prostu za łatwo to było. Nie wiem, co tu się wydarzyło z McLarenem, ale wyglądało to tak, jakby Mercedes nie miał żadnych problemów, żeby tutaj przejąć pozycję o jedno oczko wyżej.
McLarena. No i musi odbudować tę pozycję i Don Pedrito spada na P7 i mamy wirtualną neutralizację wywołaną właśnie przez Astona Martina w momencie przed Racing Bullsem. No i pewnie na następnym kółku Szymek będzie na tyle blisko, żeby wykonać manewr, chociaż teraz wysuwa się na zewnętrzną do zakrętu numer 9 i obejmuje drugą pozycję w tym wyścigu.
Graniczy z cudem. No a w tym momencie Zakolak bierze się do roboty. Walka tutaj z wspomnianym wcześniej Clippersem, który świeżutko po wymianie, świeżutkie opony. No i myślę, że tutaj biorąc pod uwagę stan jego opon, naprawdę ma tutaj spore szanse, żeby ewentualnie jeszcze coś tutaj z tego wyścigu więcej wywieźć.
No chociaż mi się chyba Szymek gość troszkę, ale to zaraz, bo Zakolak bierze się za Mercedesa na dojeździe do szóstki, no i wyprzedza Mercedesa. Alpinka w tym momencie na P6, chociaż Mercedes z lepszym wyjściem z szykany, dodatkowo ma system DRS, wysuwa się na zewnętrzną do zakrętu numer 9, no i bez problemu odzyskuje swoją szóstą pozycję. Jest ta trójka bolidów.
Dojeżdżają w tym momencie do piątki i Mercedes przesuwa się na P4, McLaren na P5, a Zakolak z P4 spada na P6, chociaż nie wiem, czy to nie jest celowy zabieg, żeby tutaj zyskać DRS. Mercedes na razie na P4 pozostaje, ale jest atak ze strony McLarena do zakrętu numer 9, lekki kontakt, wyjeżdża poza białe linie na wjeździe. Jeszcze wywozi w tym momencie Mercedesa, McLaren walczą koło w koło, już nie walczą.
O jest! O jest! O jest!
Gigantyczna kolizja w tym momencie Mercedesa i McLarena. Co tutaj się wydarzyło? Co oni narobili? Zauważyć, na Mikołaj Marciniak zaraz wygra. Nie, ten wyścig znajduje się już w trzecim sektorze. Aston Martin jeszcze po zewnętrznej zaatakuje do szóstki Alpinę i na spokojnie wyprzedza. Mikołaj Marciniak zaraz będzie przejeżdżał ostatni zakręt, wjeżdża na prostą startową i wygrywa inaugurację sezonu siódmego World League of Players Split drugi. No, niesamowita jazda ze strony Red Bulla. Drugi dojeżdża Simarino, 7,5 sekundy straty, także no gigantyczna strata tempa Racing Bullsa na ostatnich kilometrach tego wyścigu. Trzeci dojeżdża Mercedes Witmo MVP z 16 sekundami straty.